Czy można wykonywać zabieg ONDA, jeśli masz lekką nadwagę, ale brak celulitu?
Tak, ONDA działa nie tylko na celulit, ale także na lokalne nagromadzenie tkanki tłuszczowej. Dlatego nawet bez celulitu zabieg może pomóc w redukcji tłuszczu.
Czy endosfera jest skuteczna bez odpowiedniego odżywiania?
Nie do końca. Endosfera poprawia mikrokrążenie, pobudza drenaż limfatyczny i ujędrnia skóry. Jednak jeśli dieta jest niezdrowa, efekty będą słabsze i mniej trwałe. Najlepsze rezultaty uzyskuje się, łącząc zabieg z prawidłowym stylem życia i odżywianiem.
Czy można łączyć ondę i endosferę tego samego dnia?
Tak, wręcz jest to polecane. ONDA redukuje tkankę tłuszczową i modeluje sylwetkę, a endosfera wspiera drenaż i przyspiesza usuwanie produktów przemiany materii. Dzięki temu efekt wyszczuplenia i wygładzenia skóry może być szybszy i bardziej widoczny.
Czy jednego zabiegu ONDA wystarczy, aby zobaczyć wyraźny efekt?
Nie do końca. Pierwsze zmiany mogą być zauważalne, ale pełne i trwałe rezultaty wymagają kilku zabiegów w zależności od obszaru i indywidualnych potrzeb.
Czy obecność metalowych implantów w ciele jest przeciwwskazaniem do ONDA?
Tak, metal w ciele może wchodzić w reakcję z mikrofalami, co jest niebezpiecznie. W przypadku implantów konieczna jest konsultacja. Zazwyczaj unikamy się wykonywania zabiegu ondy w miejscu implantu.